To nie jest tak, że cały czas muszę coś robić. Nie lubię siedzieć w miejscu, natomiast są takie momenty w życiu, kiedy rzeczywiście lubię zwolnić, lubię sobie posiedzieć, poczytać książkę, obejrzeć Netflixa, czyli zrobić takie zwykłe, przyziemne rzeczy. Ja mam przyczepionego Batmana. Tak na szczęście, natomiast jakby jakoś tak ostatnio moja fascynacja co do Batmana jakoś wzrosła, nie wiem czemu. On stara się jak najrzadziej ze mną trenować na siłowni, bo wtedy zazwyczaj się kłócimy, więc na siłowni trenuję bardzo często sama, jestem tylko na początku gdzieś tam, jak mam nowy cykl, wprowadzam nowe treningi. Będąc na moim poziomie, czyli mając kwalifikację olimpijską w kieszeni, rzeczywiście można z tego wyżyć, będąc mistrzem świata można z tego wyżyć. Natomiast na pewno to, że wspinanie dołączyło do rodziny sportów olimpijskich, bardzo pomogło.